Pamiętam dokładnie moment, kiedy odebrałem Porsche dziewięćset jedenaście z konfiguracją na ponad milion złotych. I teraz ktoś mógłby pomyśleć, po co wydawać tyle pieniędzy na samochód w tak młodym wieku? Przecież mógłby w coś zainwestować i pomnożyć kapitał. Tyle, że moment, kiedy faktycznie pierwszy raz trzymasz te kluczyki w ręku, to coś, czego nie da się absolutnie opisać. Na moim biurku trzymam zawsze kluczyk pod monitorem, aby w każdej dosłownie sekundzie przypominał mi, dlaczego to wszystko robię. I dziewięćset jedenaście to było coś, o czym marzyłem jeszcze za dzieciaka. Jak jeździłem na rowerze po osiedlu, to marzył mi się czerwony sportowy samochód. Marzenia nie znają ceny, a to uczucie ich spełnienia nie ma nic wspólnego z jakąkolwiek logiką czy zwrotem z inwestycji. To moment, w którym wiesz, że już masz stabilność, osiągnąłeś sukces, na który sam zapracowałeś i możesz sobie na to pozwolić. A mówię ci to po to, bo chcę, żebyś zrozumiał jedną ważną rzecz. Jeśli przez lata pracujesz na coś, co jest twoim marzeniem, to kiedy przyjdzie moment, w którym możesz je spełnić, to po prostu to zrób. Dla mnie to był ten samochód. Dla ciebie może być to zupełnie coś innego.